Nazywam się Matusiak Łukasz, chętnie odpowiem na Wasze pytania, które dostały największą liczbę lajków. Więc zaczynajmy. Marek Prudło pyta: Łukasz, czego według Ciebie brakuje tej drużynie, że nadal przytrafiają się Wam tak beznadziejne mecze z najsłabszymi drużynami w lidze? Grudziądz, Puławy, Mielec, Głogów i tylko jeden punkt. Znaczy odpowiem tak, brakuje tej drużynie bardzo, bardzo wiele, gdyż wygrywając takie spotkania na pewno umocnilibyśmy się mocno w czubie tabeli, ale tak jak pokazały te mecze, są to bardzo ciężkie mecze dla nas i my się męczymy z takimi rywalami, gdzie zespół gra z kontry, a my musimy od początku budować atak pozycyjny. Jak wszyscy wiemy, ten atak pozycyjny nie wygląda zawsze tak, jak powinien wyglądać i stąd te mecze czasami kończą się takimi właśnie wynikami. Cała sztuka jest właśnie być drużyną, która w takich spotkaniach potrafi podpuścić troszkę przeciwnika, dać mu wejść, tak powiem, na swoją połowę i pozwolić teoretycznie grać w piłkę, a w umiejętny sposób kontrować właśnie takiego przeciwnika i rozstrzygać mecze na swoją korzyść. To tyle. Drugie pytanie. Mati Janda. Z racji tego, że wypowiadałeś się ostatnio o atmosferze na meczach, o tym, że nieraz dopingu nie ma, Miedź Legnica, czytaj, a przy meczach typu Górnik Zabrze pełne trybuny, czy doping rzeczywiście wam tak pomaga? Powiem tak, no doping jest dla nas, znaczy kibice są dla nas tak naprawdę tym 12. zawodnikiem. Oni są bardzo potrzebni, gdyż jak się gra przy pustych trybunach właśnie z Miedzią Legnica czy z innymi drużynami, które tu czasami przyjeżdżały na nasz stadion i nie były to jakieś wielkie firmy, słychać czasami te okrzyki z boku, te niepotrzebne gwizdy, które tak naprawdę zupełnie nie są potrzebne, bo tak naprawdę mecz trwa od pierwszej do 90. minuty i kibic musi to czuć, że w danym momencie jest potrzebny, że przychodzą te słabsze momenty zawodników na boisku i właśnie ten doping w tych momentach jest najbardziej potrzebny i najbardziej nam pomaga, więc takie mecze typu Górnik Zabrze, gdzie graliśmy przy pełnych trybunach i ten doping był od pierwszej do 90. minuty, na pewno nas uskrzydla i tak naprawdę dodaje wiary w siebie i popycha do przodu w każdym momencie i w każdej chwili spotkania. Trzecie pytanie. Kuba Piega pyta, czy zamierzasz skończyć piłkarską karierę w Zagłębiu? Podpisałem kontrakt na 3 lata, na pewno chciałbym go wypełnić.
Chciałbym na pewno skończyć karierę w Zagłębiu, ale chciałbym też się rozwijać i jeżeli Zagłębie będzie się dalej rozwijało tak, jak się rozwija teraz i w tym kierunku dążymy, że jesteśmy coraz bliżej tej ekstraklasy i klub ogólnie powiem, że się rozwija, więc na pewno chciałbym być w takim klubie. Jeżeli będzie wola zarządu i moja, więc myślę, że na pewno się dogadamy i chciałbym grać dalej w Zagłębiu. Tomasz Litwin pyta: Łukasz, mam takie pytanie. Jak ci się podoba nasze skandowanie z trybu łysy gol, ale, ale? <laughs> Jest to na pewno miłe, że coś takiego się słyszy. Nie wiem tak naprawdę, skąd się to wzięło. <laughs> Dużo bramek nie strzelam, więc pewnie może z tego, że te bramki padają nieczęsto i może można powiedzieć, że są nawet ładnej urody, więc może ci kibice doceniają to, że wpadają takie bramki, ale tak naprawdę ja jestem rozliczany z czegoś innego i te bramki są tak naprawdę tylko dodatkiem do mojej gry i cieszę się, że czasami mogę coś więcej dać z przodu drużynie, ale skupiam się na tym, żeby solidnie pracować w środku pola i zabezpieczać tyły. Następne pytanie jest od Kamila Krawczyka. Kiedy w końcu zaczniecie grać jak Zagłębie za Jacka Magiery? Coraz więcej ludzi myśli, że zaczyna się to, co w tamtym sezonie. Odpowiem tak, za Jacka Magiery już Zagłębie nie będzie grało, no bo trenera Jacka nie ma już w Zagłębiu, bo odszedł do Legii i tak naprawdę nie ma co żyć historią. Jest nowy trener, inne założenia, inne poruszanie się po boisku. Na pewno troszkę się to wszystko pozmieniało i myślę, że potrzebujemy trochę czasu i spokoju, żeby znowu wejść na te dobre drogi, bo te trzy pierwsze mecze za trenera Mandrysza pokazały, że potrafimy nadal punktować, że potrafimy nadal grać ofensywną i dobrą piłkę, ale gdzieś po tych meczach niestety wpadliśmy w jakiś dołek i to widać w tych dwóch ostatnich spotkaniach. Co tu dużo mówić, nie graliśmy za dobrze i nie dominowaliśmy przeciwników tak jak we wcześniejszych spotkaniach. No i kończyło się to niestety tak, jak się kończyło, ale mówię spokojnie, bo mówię, przyszedł nowy trener i tak naprawdę też potrzebuje czasu, też potrzebuje dotrzeć się z nami i na pewno zostały te trzy kolejki do końca, chcemy w nich ugrać jak najwięcej, żeby tą zimę skończyć na tym premiowanym miejscu w lidze, żeby ta zima była spokojna, ale pracowita, żebyśmy zaczęli z dobrego miejsca wiosnę.
Coraz więcej ludzi myśli, że zaczyna się to, co w tamtym sezonie. Tak naprawdę odpowiem, że się nic jeszcze nie zaczęło, bo dopiero się wszystko rozpoczyna. Kolejki tak naprawdę wpadają w decydującą fazę i te mecze pokażą te trzy, na którym miejscu skończymy w tej rundzie i zobaczymy, co zima przyniesie, a myślę, że będzie dobrze. Trzeba być optymistycznie nastawiony do tego wszystkiego. Może to tyle. Pytanie od Zagłębie Goal Link. Dawid Żyła. Łukasz, kiedy ostatni raz byłeś u fryzjera? Szczerze nie pamiętam. To już było naprawdę dawno i nieprawda. Tyle, no naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Nie mam tych włosów i dobrze się z tym czuję. Dziękuję bardzo za zadawanie pytań. Odpowiadanie na nie było przyjemnością. Do następnego odcinka nominuję kogoś z młodszego pokolenia. Będzie nim Konrad Budek. Myślę, że pytania, które będziecie zadawać jemu, będą ciut łatwiejsze niż moje. Dziękuję wam bardzo. Pozdrawiam, Matusiak Łukasz. Jeśli podobał wam się ten program, to daj kciuk w górę oraz zostaw suba.